Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu. Dzisiaj będziemy rozmawiać o XIX Targu Solnym. Jest z nami gospodarz obiektu, pan starosta Tomasz Tamborski. Serdecznie witamy. Jest z nami pani Anna Mieczkowska, prezydent Kołobrzegu, która jest gospodarzem imprezy. Serdecznie witamy.
Dzień dobry.
I są u nas z nami przedstawiciele Towarzystwa Przyjaciół Muzeum, którzy tę imprezę organizują. Zapraszam pana starostę, parę słów.
Jako gospodarz miejsca, po pierwsze cieszymy się, że możemy jako muzeum wziąć udział w kolejnej 19. edycji Targu Solnego. Miejsce tradycyjne przy Baszcie Lądowej, a to, że Kołobrzeg był ważnym ośrodkiem i wspominamy tamte czasy, to niech dowodzi tego chociażby ostatnia konferencja tutaj parę dni temu, kiedy pokazywaliście Państwu bulę papieską znalezioną w Kołobrzegu i zapewniam Państwa, że o tej bule było bardzo głośno i jest głośno nie tylko w samym mieście Kołobrzeg, ale daleko poza jego granicami, nawet media centralne o tym fakcie wspomniały. Mam nadzieję tylko, że dopisze nam pogoda, choć w maju w Kołobrzegu różnie bywa, tak jak Państwo wiedzą, z czterech okresów pór roku zrobiło nam się nagle dwa. Panie prezydent.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Targ Solny po raz pierwszy pojawił się w Kołobrzegu przy okazji obchodów 750-lecia nadania praw miejskich naszemu miastu i od tego dnia stanowi bardzo ważny element i bardzo ważny punkt na mapie kulturalnych wydarzeń naszego miasta. To wydarzenie wyjątkowe, proszę Państwa, bo rekonstruktorzy w strojach z epoki pokażą i zaprezentują nam umiejętności często już zapomniane i przedstawią nam produkty, które są rękodziełem. To nie tylko żywa lekcja historii nawiązująca do średniowiecznych tradycji naszego miasta, ale to również bardzo dobry moment, aby zakupić oryginalne pamiątki z naszego miasta. Targ Solny, jak już wspomniałam, odbywa się zawsze wtedy, kiedy uroczyście obchodzimy rocznicę nadania praw miejskich i w tym roku rozpoczynamy te obchody już 20 maja ceremoniałem morskim przeprowadzonym w porcie jachtowym. Później przy ratuszu odbędzie się uroczyste rozpoczęcie Dni Kołobrzegu. Program jest bardzo bogaty. Zachęcam wszystkich Państwa do tego, żebyście zerknęli, zobaczyli, co oferujemy w tym roku razem z różnymi instytucjami kultury działającymi na terenie naszego miasta. I serdecznie zapraszam wszystkich Państwa, abyście w te dni razem z nami świętowali kolejne urodziny naszego miasta.
Zapraszamy teraz po samej imprezie.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa, Piotr Leszman, tutaj bliżej również. Witamy serdecznie jako organizatorzy 19. Targu Historycznego Targu Solnego w Kołobrzegu, ale dziękujemy, drodzy Państwo, przede wszystkim instytucjom i jeżeli mogę rozpocząć od tego, że to jest oczywiście coroczne już wydarzenie, ale które by nie mogło być zorganizowane bez pomocy i teraz kogo? Mianowicie w tym roku wsparcie finansowe, logistyczne i merytoryczne od Urzędu Marszałkowskiego Województwa Zachodniopomorskiego, od Gminy Miasto Kołobrzeg, również tutaj od, przepraszam, pana starosty jako gospodarza tutaj obiektu, ponieważ wsparcie również finansowe, logistyczne, merytoryczne dało nam jako również partner główny przedsięwzięcia Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu.
Patronat honorowy, który nad wydarzeniem objęła członek zarządu województwa zachodniopomorskiego, pani Anna Bańkowska, pan starosta Tomasz Tamborski, jak również pani prezydent miasta Anna Mieczkowska. Dziękujemy wszystkim za to przy okazji już z góry, bo tak jak wspomniałem, wydarzenie, które od tych kilkunastu lat wpisało się bardzo dobrze w obchody Dni Miasta Kołobrzegu. Zaczęło się właśnie te kilkanaście lat temu, tak niespodziewanie, od między innymi tutaj stojącej obok Basi, koleżanki, która od samego początku, niestety z nami dzisiaj nie ma Jerego, tak, również tego współorganizatora, organizatora, który od samego początku wziął się za pracę, tak, wraz, ale jest na plakacie, tak, jest cały czas z nami, tak, pozdrawia i wierzymy, że może zrobi niespodziankę i będzie z nami, tak, zobaczymy. Drodzy Państwo, no przede wszystkim przyjeżdża prawie 100 rekonstruktorów z całej Polski. Każdego roku zapraszamy tych najlepszych. Ta różnorodność rzemiosł, o to chodzi, żeby pokazać to, co tutaj było te 1000 lat temu, w czasach Kołobrzegu Chrobrego, Krzywoustego. Również wtedy, kiedy Kołobrzeg w 1255 roku otrzymał prawa miejskie. To jest bardzo ważne, żeby tą historię pielęgnować, żeby dla kolejnych pokoleń była szansa, możliwość naocznie, tak, żywej historii, dotknij historii, bo tak naprawdę taki jest tytuł tego wydarzenia dwudniowego, plenerowego, które już za kilka dni będzie miało miejsce w Kołobrzegu. Będzie snycerz, będzie flagistyk, będzie serowar, mincerz. Naprawdę bardzo dużo rzemieślników, ponad 20 stanowisk, ale chciałbym również wspomnieć o pewnych nowościach, mianowicie będzie stoisko zespołu szkół numer 1 w Kołobrzegu imieniem Henryka Sienkiewicza. Uczniowie, ale pod kierunkiem pana Jacka Kawałka, nauczyciela informatyki, który właśnie pokaże Kołobrzeg. Dawny pokażą Kołobrzeg, ale w technice już nowoczesnej, techniką 3D. Będzie również sam Sienkiewicz, który będzie wszystkich witał, ale jako model właśnie zrobiony w wersji 3D. Także to są te nowości, drodzy Państwo, bo nie możemy zatrzymać się w czasach tylko i wyłącznie średniowiecza, ale no te właśnie nowinki technologiczne chcemy wykorzystać i pokazać Państwu już za te właśnie kilka dni. Czyli kiedy? 20-21 maja, sobota, niedziela, drodzy Państwo. Już było wspomniane, jeszcze raz przypomnę, park imieniem pułkownika Anatola Przybylskiego przy Baszcie Lądowej, sobota w godzinach 10-19, w niedzielę w godzinach 10-17.